Cześć kochani, dzień dobry, witam was serdecznie Ale się cieszę, dzisiaj mam super dzień Pobiegałam, Krzysztof mi zrobił kawę w kubku z Drezna. Zrobiłam sobie, znaczy z włosów jeszcze nie zrobiłam Ale wiecie, mam umyte włosy, mam maseczkę, już mam pielęgnację Przychodzę dzisiaj do was z makijażem i myślę, że dzisiaj makijaż będzie zajmował e, najwięcej gadanej części filmu, dlatego że później e, mogę zapominać nagrywać, dlatego że jestem w ogóle podekscytowana, bo dzisiaj mamy babski dzień z Karoliną. Nareszcie się widzimy, słuchajcie, tak na spokojnie, żeby się nagadać, nie robimy żadnych live'ów, nie nagrywamy żadnych filmów. E, oczywiście, wiecie, jakieś tam przebitki będę wrzucać, natomiast e, natomiast po prostu widzimy się prywatnie. No i tak, i bardzo słuchajcie, się cieszę, bo mimo tego, że, nie, że widziałyśmy się w sumie nie tak dawno, e, no to największą część naszego spotkania zajął nam live na Instagramie i tak naprawdę się nie nagadałyśmy, bo później Karolina już musiała lecieć, ja też miałam inne obowiązki, więc. E... Tak to było, a teraz mam nadzieję, że się nagadamy, że spędzimy miło czas, że razem poznamy miejscówkę warszawską. Pewnie o której już słyszałyście, dlatego że ja też już mówiłam tutaj, że chcieliśmy tam pójść, ale nie dało się zrobić rezerwacji, bo po prostu były zajęte już wszystkie stoliki. Idziemy dzisiaj do Madonny. To jest restauracja we włoskim stylu, natomiast jest bardzo kontrowersyjna. No raz myślę, że ze względu na nazwę, a dwa na wystrój, ponieważ tam. No, pokażę Wam o tak głębym. Pokażę Wam jak już tam dotrę. Udało mi się zrobić rezerwację, dlatego że, słuchajcie, idziemy na otwarcie. Widzimy się w samo południe. E, cieszę się bardzo, naprawdę. E, myślę, że spędzimy kilka ładnych godzin razem aż do wieczora później pewnie sobie pójdziemy wiecie, po jedzeniu na spacer bo będzie niedosyt na gadania się i kiedyś też tak byłyśmy że widziałyśmy się chyba w koszykach i właśnie później poszłyśmy na spacer paskiem, paskiem parkiem, saskim aż na starówkę, na fontanny więc może dzisiaj też sobie zrobimy taki spacer żeby wiecie zrobić kroki, poza tym no siedzieć kilka godzin w restauracji to to raczej nie będziemy, ale tak, więc będzie super spotkanie, trochę się nagadamy, będzie jedzonko, będzie Warszawa, więc serio cieszę się na taki babski dzień. Ja w ogóle dawno takiego dnia nie miałam, ostatnio w Toruniu zagoł, no a z Karoliną babski dzień, żebyśmy miały, to chyba, chyba ostatnio w grudniu na jarmarku w Lipsku. Tak, i to byłyśmy tak padnięte i zmęczone, że no że wiecie. Także serio, serio jestem podekscytowana, cieszę się bardzo. W końcu się nagadamy, zrobimy sobie updatey życiowe, bo dzieje się. No i tak, z tyłu w tle możecie zauważyć ubrania i tu są słuchajcie te sukienki z ostatniego Mierzymy HM jak wrócę to chciałabym je uprać ja je piorę ręcznie, wszystkie moje sukienki tak naprawdę piorę ręcznie um, i ktoś mi kiedyś pisał, że pierze wiskozę w pralce, no to super to pierz, cieszę się, że ci się sprawdza ja sukienkę polskiej marki wsadziłam do pralki i równie dobrze mogłabym ją wyrzucić do kosza, więc um, nie piorę wiskozę w pralce od tamtej pory piorę wiskozę ręcznie, robię sobie takie wiecie Większe, większe składowisko, jak mam więcej sukienek do prania, to wtedy właśnie je piorę. I teraz też tak będzie. Także one tam leżą, leżą i czekają. Czyli, słuchajcie, użyję pudru l... Nie wiem, czy to. Było. Lora Mercier, dlatego że ten Eveline Variette jest bardzo fajny, ale słuchajcie, on nie jest tak dla mnie na mojej skórze trwały jak Lora. Wygląda bardzo ładnie, natomiast Eveline, natomiast nie jest aż tak trwały jak Lora. No a zależy mi, wiecie, na, na tym, żeby ten makijaż był jednak bardziej trwały niż zazwyczaj. Poza tym, słuchajcie, cena Eveline w stosunku do, bo tu jest ile? 5 gramów. W loże mamy 29 gramów. I serio, ja myślę, że dużo z nas na tym się wykłada, idąc do drogerii i płaci 4 dychy za puder i mówi o Jazu no te kosmetyki drogeryjne podrożały, ale to i tak jest taniej niż perfumeryjne. No okej, okay, on kosztuje chyba 200 coś. No tylko jest 6 razy większy praktycznie, więc więc tak to. No, także dzisiaj razem make-up sobie zrobimy. Przed chwilą ubyłam gąbkę, bo już wszystkie mam brudne, więc też chciałabym wstawić może jutro jakieś pranie, żeby mieć czystą gąbkę. W ogóle już tak bardzo kończy mi się ten podkład, że przydałoby mi się też może jutro pójść do Hebe. Miałam go, słuchajcie, zamawiać online. Ten sam. Nawet jedna z Was pytała, że: A, skoro kończy ci się. Podkład, to może przetestujesz coś. Wiecie, co nie chce mi się. W sensie nie chce mi się ewentualnego rozczarowania przeżywać. Ja mam tylko jeden podkład. Nie chcę mi się przeżywać ewentualnego rozczarowania i męczyć z jakimś podkładem, skoro ten mi się sprawdza spoko, jest w spoko cenie I to jest Eveline Liquid Control. I ja mam w odcieniu 35. Yy, I kupię to samo. Tylko właśnie miałam zamówić online, bo zazwyczaj online jest trochę taniej. Ale no. Za późno się za to zabrałam. Dobrze, kochani. Robimy make-up. Muszę jeszcze wysuszyć włosy. I dzisiaj je wyprostuję, bo chcę je mieć rozpuszczone. I zastanawiałam się, wiecie co nałożyć. Myślałam może o którejś sukience z Mormuła, natomiast jest turbo silny wiatr, a te sukienki mają rozporki i nie wiem, czy by ich za bardzo nie podwiewało, więc nałożę coś, co wy zresztą też bardzo na mnie lubicie moją ukochaną sukienkę kolorową z H&M i to jej będzie debiut w ogóle w tym sezonie bo jeszcze jej nie miałam na sobie, także także już wiem, outfit'ik wybrany, oczywiście wezmę ze sobą mój nowy koszyk on teraz będzie cały czas ze mną no i... Tak, I, i witam Was serdecznie w nowym vlogu. Nie wiem, słuchajcie, na ile mi się uda nagrać, bo ja, jak spędzam czas z bliskimi, to po prostu zapominam o nagrywaniu i regularnie zdarza się tak, że dziewczyny mi przypominają ej, nagraj to, ej, nagraj to. Więc... <ścoughs> więc jestem ciekawa, ile uda mi się nagrać. W ogóle ten, powiem Wam, czerwony, to nie jest ten mój ukochany, czerwony Intense Red, który ja uwielbiam z semi laka, który... To jest, mój, to jest moja jedyna czerwień, do której ja wracam regularnie. To jest, słuchajcie, Legendary Red, też semilaka On był kiedyś bardzo popularny. Hmm, chyba wypromowany przez jakąś blogerkę, albo vlogerkę, albo instagramerkę, nie wiem. To nie jest taka moja ukochana czerwień, natomiast miałam na nią ochotę, bo ona jest taka, taka rażąca. Ona jest aż taka wibrująca. Natomiast właśnie Krzysiek, jak wczoraj zobaczył, pytam się, i jak moje paznokcie. On... Nie robią mu w ogóle moje... Nie zwraca uwagi na kobiece dłonie, co jest dla mnie dziwne, bo z mojego doświadczenia wynika, że zawsze faceci zwracają uwagę na kobiece dłonie. Dajcie znać, jak wy uważacie. Ale, ale że jak pierścionka nie noszę, to widzi. Ale właśnie Krzysiek pytam go wczoraj, jak moja paznokcie? No, jakieś takie delikatniejsze czerwone. Co koleś? Ten jest właśnie taki kolor aż wibrujący, zobaczcie, w oczy razi. I on mówi, że jest delikatniejszym czerwonym od tego mojego, co noszę zazwyczaj. Tamten jest po prostu, wiecie, ciemniejszy i bardziej krwisty, no ale to jest też niesamowite, każdy z nas ma inny odbiór kolorów. W ogóle ponoć każdy z nas troszeczkę inaczej widzi kolory. Więc to też jest inter interesujące. Mm. Maluję brwi. No i słuchajcie, mój czy wyjściowy, czy niewyjściowy make-up zazwyczaj zajmuje tyle czasu, czyli już kończę. Maluję tylko jeszcze rzęsy dzisiaj, wiecie, dzisiaj specjalne spotkanie, powiedzmy odświętne, może już sobie przedurodzinowe spotkanie robimy, muszę Karolinę zapytać, bo staramy się, słuchajcie, chociaż raz w roku, żeby to było takie pewne, widzieć właśnie w restauracji tak bardziej odświętnie na zasadzie, że nie, nie robimy żadnych, widzicie, właśnie live'ów na Instagramie, nie nagrywamy tak, nie widzimy się, o stricte, wiecie, pod czy coś w tym stylu. I na spokojnie spędzamy ten czas razem. I w tamtym roku widziałyśmy się, kurczę, nie pamiętam, jak to się nazywa. Wiem. Loreta, bar czy restauracja właśnie z widokiem na pas kultury? I, w, I wtedy miałam, słuchajcie, ostatni raz takiego kaca. Giganta. Od tamtej pory powiedziałam, że nigdy w życiu więcej ale właśnie też było fajnie, bo widziałyśmy się w tej lorecie i był piękny widok, bardzo długo siedziałyśmy tam um, ale no właśnie nie wiem, może to już dzisiaj będzie takie odświętne, bo nie wiem czy później uda nam się spotkać, bo obie w sumie zazwyczaj lipce mamy dość intensywne ja mam na początku lipca urodziny, Karolina ma pod koniec lipca urodziny więc wiecie, gdzieś tam jakoś się później trochę zazwyczaj rozjeżdżamy Wiecie co, chyba nałożyłam za mało tego pudru o tu, mam takie wrażenie, chyba go w ogóle to nie nałożyłam, więc dodam sobie więcej, o, lepiej, lepiej, o to mi chodziło, eee, więc może to już będzie takie przedurodzinowe, bo wiecie, się tak wydaje, ale w ogóle ten czas tak szybko leci, słuchajcie, ja jak o, widziałam właśnie ostatnio jakąś rolkę, że już jest połowa roku, i tam było pytanie, ile z postanowień tegorocznych udało ci się spełnić. Jakby to ja nie w tym kontekście, ale Boże, jak ten czas leci z połowa roku, przed chwilą był sylwester, przed chwilą. Jeszcze przed chwilą była taka, wiecie, przedłużająca się zima, która trwała te takie szare dni. A chwila, moment, mrugniemy oczami, już się lato skończy. Więc, więc nie sądzę, żeby nam się udało jeszcze w lipcu spotkać, po prostu znając życia i realia. Więc może to dzisiaj będzie tak trochę urodzinowo. No i co kochani? Makijaż prawie gotowy. Idę jeszcze wysuszyć włosy, wyprostować, wskakuję w sukienkę, która godzina. 10.30. Więc jeszcze mam trochę czasu na spokojnie. W ogóle powiem Wam, że dzisiaj biegałam. Tak źle mi się biegało. Bo wyszłam za późno, wiecie? Walczyłam ze słuchawkami, nie mogłam synchronizować słuchawek z telefonem, i po prostu dramat. Siedziałam, no nie wiem, z 20 minut nad tym. A wiecie, rano akurat jak się robi gorąco, to każde 5 minut robi różnicę, i po prostu wybiegłam za późno i tak mi się źle biegało. Tak, wiecie, ja nie mogłam aż oddychać dobrze, i taka wróciłam zmęczona, czerwona, ją do Krzyśka, dobra, idę pod prysznic, później kawę wypiję, więc no więc tak. Usta pomaluję, później jak wypiję kawę i umyję zęby. Powiem Wam szczerze. Ale już się zaczynam robić głodna, a nie jem śniadania, no bo wiem, że tam będziemy jeść, więc więc tak. Także mam ze sobą kawę, idę się dalej ogarniać i widzimy się później. I mam nadzieję, że to... Znaczy nie mam nadziei, wiem, że to będzie fajny dzień I mam nadzieję, że wy ze mną spędzicie miło czas No dobrze kochani, ja już jestem w centrum Zrobię sobie krótką wycieczkę pieszą, e, dlatego, że Karolina mi napisała, się trochę spóźni, e, a ja już jestem przy Madonnie, tak naprawdę. Oni otwierają równo o 12, więc nie, wiecie, nie chcę być tak, że tylko drzwi otworzą i ja zaraz skakuję. Nigdy mi tak e, ta sukienka, wiecie co, do, na dół się nie obtegowywała. Jakoś coś w tym sezonie jeszcze się nie możemy dogadać, ale to się na pewno zmieni. Także ja idę na krótki spacerek kilkuminutowy. I wskakuję do knajpki, bo słuchajcie ja zrobiłam rezerwację i przyszedł mi sms że ta rezerwacja jeśli mogę się spóźnić maksymalnie 15 minut więc to też w sumie taka cenna informacja jak coś, chociaż ja się zazwyczaj nie spóźniam, no ale tak e, więc jestem już na miejscu idę się przejść i powiem wam, że mega mi dziwnie że ani nie mam smyczy w ręku ani nie muszę się zastanawiać nad parkowaniem i gdzie sobie pójdę, w sensie po jedzeniu, tam sobie mogę iść i stamtąd Ubera wezwać i to w sumie też jest fajne i wygodne także ja słuchajcie szukam plusów tam gdzie można także idę sobie tutaj na przejście zrobię kółeczko i lecimy do tej Madonny I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky I found my way, I found my way I was in the dark against it all but made it through the day Cause I found my way, I found my way In bad times I know I'll be okay Cause I found my way Jakbym wiedziała, jak Karolina dzisiaj mówi, to bym się z nią nie spotkała. Dlatego ci nic nie powiedziałam. No mów dalej! Usłyszycie to! No, no co? Nie, no. Czy to nie brzmi seksownie? No powiem Wam, że tak, trochę sobie gadamy, trochę sobie milczymy. E, natomiast teraz przyszłyśmy do parku Saskiego. I tak właśnie sobie siedzimy, obgadujemy buty różne, wiecie, jakie są. Bo mamy taką samą parę i mamy takie same wrażenia. Chodzi o... Jak ona się? Espadryle? Tak. Espadryle Manebi. Mm. Nigdy nie wiesz człowieku, kiedy cię obetrą. W każdym razie tak. Znaczy Kar... wiesz, zawsze. To się usztarta, chrypiąca, ile dwożywa. Nie, ja się czuję ogólnie bardzo dobrze, tylko po prostu tak, taki mam głos, ale podobno nie ja jedyna, jakaś plaga po prostu jest w Warszawie, więc no nie przesadzajmy. Dajcie znać, czy Was dopadła plaga chrypy, krtani Bez i zatok i nie wiadomo czego jeszcze. Serio, no ja bym Cię w domu zatrzymała, jakbyś, jakbym wiedziała, że się tak czujesz, znaczy, że tak brzmisz. I dlatego właśnie Ci nic nie mówiłam? Bo byśmy się nie wiadomo, kiedy spotkały, no. a to już było przekładane, więc to nie mogłam do tego dopuścić. No, także słuchajcie, my jeszcze chwilę sobie pogadamy. Wy wykorzystam Karoliny głos jeszcze na chwilę. Będziemy się żegnać i kurować. wiecie, jestem już w domu. E, powiem wam, że pogoda trochę nas rozgoniła, no plus Karolina nie czuła się najlepiej, więc stwierdziłam, nie będę jej męczyć swoim towarzystwem, niech jedzie do domu się kurować. E, spotkanie było super. W ogóle chciałam wam powiedzieć o coś o restauracji Madonna, bo myślę, że jeszcze raczej z Krzyśkiem tam zawitam. Pizza Karolina wyglądała ok, natomiast mój makaron z truflami mm, i z kurczakiem był bardzo dobry. Porcja mnie zaskoczyła. Zarąbiste talerze. Ta kura, na której ja dostałam makaron. Widziałam, dziewczyna też zamawiała makaron z sosem pomidorowym. Tu dostała w takim dużym pomidorze. Mi osobiście takie naczynia, taka porcelana, ceramika, kojarzy się z Capri. Nie byłam nigdy. Ale właśnie ogólnie z Amalfi tam jest bardzo dużo tej takiej ręcznie robionej, ręcznie malowanej porcelany. Madonna to jest kuchnia neapolitańska, więc... Zgadzałoby się. Przepiękne to były te naczynia, słuchajcie. Bardzo mi się podobały wystrój. No, może dla niektórych kontrowersyjny. Dla mnie totalnie eklektyczny, kolorowy, wszędzie wszystkiego dużo. O ile wiecie, ja nie gustuję w takich wnętrzach, to fajnie po prostu było tam spędzić czas. Jeden dla mnie osobiście duży minus. Muzyka grała naprawdę za głośno. Nie chodzi mi o rodzaj muzyki, bo to w sumie były hity lat, nie wiem, 20 dwudziestych, 20, dwutysięcznych, coś takiego tylko dla mnie za głośno jak spotkałyśmy się porozmawiać to, no, to po prostu trzeba było się drzeć do siebie plus Karolina chore gardło było ciężko, natomiast jedzenie było bardzo dobre, smakowało mi lemoniadę ja wzięłam z czarnego bzu, bardzo fajna Karolina miała marakuja i zielona herbata i też mówiła, że jest spoko, więc fajnie spotkanie, oczywiście, że za szybko czas nam minął. Ja w ogóle, wiecie, chciałyśmy zrobić dłuższy spacer. Nie wiedziałam, że Karolina przyjedzie chora plus obtarły ją buty, obtarły ją buty manepi, te, które ja też mam i ja po prostu się w nich nie zapuszczam na zbyt długo. Mm, bo u mnie zawsze praktycznie się tak dzieje. No ale tak, spotkanie było bardzo miłe. Karolina była tak kochana, że słuchajcie, przywiozła mi kubek. Kubek z Barcelony, w której to byliśmy razem z Krzyszkiem. E, tylko wtedy jeszcze kubków nie zbierałam. To był cudowny wiatr, i bardzo słuchajcie, żałuję, że wtedy nie nagrywałam na YouTubie, dlatego, że to byłby co to byłyby cudowne vlogi spędzaliśmy super czas, mieliśmy dużo przygód jedliśmy paje po północy na plaży piliśmy sangrię, no mega dużo się wtedy działo I, i bardzo miło wspominam ten wyjazd i w ogóle bardzo Barcelona mi się spodobała na tyle, że zastanawialiśmy się czy byśmy nie wrócili, no i chętnie byśmy wrócili tylko szczerze mówiąc nie mamy za bardzo kiedy no i Karolina była tak kochana, że przywiozła mi kubek proszę bardzo, Barcelona wszystko jest, jest sangria, są krewetki paella em, ogrody Gaudiego, ogrody Partguel może tak e, tak, sangria, tutaj mamy żeglugę proszę bardzo, czerwony środek wprost pod kolor moich paznokci i sukienki e, także zaraz go umyję i postawię sobie do Kolekcji. Raz jeszcze Karolinie dziękuję. E, w ogóle wiecie co, jest po 17, jest tak ciemno, dlatego że na początku, jak się spotkaliśmy było mega duszno, słuchajcie, nawet jakoś słońca mocno nie było, ale było tak duszno, że moja przewiewna sukienka się do mnie kleiła, aż po prostu było mi niedobrze. Później, jak wyszłyśmy to zerwał się taki mega silny wiatr i zrobiło się tak ciemno. I teraz jest cały czas tak ciemno, więc to nie jest tak, że ja wam, wiecie, nagrywam po nocy. Coś z pogodą jest nie tak. Jak dojechałam do domu, e, zaczęło padać, i teraz widzę, że ten deszcz jest taki już słabszy natomiast nie będę dzisiaj prać sukienek bo mówiłam wam wcześniej, że chciałam to zrobić ale nie będę ich prać bo za bardzo nie ma dla mnie warunków żeby je wiecie wywieszać na balkon żeby mi to gdzieś tam wilgocią nie podeszło bo ja nie znoszę jak pranie zajeżdża wilgocią, wiecie, że jestem wyczulona na zapach i bardzo tego nie lubię więc no sukienek dzisiaj prać nie będę ale tak, spędzę sobie wiecie, taki wieczór na spokojnie Coś tam sobie, wiecie, poogarniam jutro do biura, więc może sobie zrobię jakieś jedzenie do biura, bo bardzo mi się spodobał ten koncept, żeby zawsze mieć ze sobą jedzenie. Um, raz, że taniej, a dwa, że na pewno smaczniej. Także to tyle. Chyba będę kończyć tego vloga. A w ogóle mam jeszcze, słuchajcie, dla Was zagadkę na koniec. Dlatego, że kolejny vlog to będzie travel vlog. Pytałyście, dopytywałyście wręcz o travel vlogi, kiedy będą, Magda, kiedy gdzieś jedziecie. No, kochani, wylatuję... Wylatuję dla Was w następnym vlogu. To będzie szybki trip, ale myślę, że będzie fajny. Będą dosłownie dwa travel vlogi, natomiast myślę, że będą na pewno w cudownej atmosferze, że będzie dużo śmiechu, no i będzie zupełnie coś nowego dla mnie. I odwiedzę kraj, w którym jeszcze nigdy nie byłam. Tyle wam tylko powiem, a wy zgadujcie, co to za kraj, co to za miasto. Jestem bardzo ciekawa, czy ktoś odgadnie. W ogóle wiecie, nad czym się jeszcze zastanawiałam, tylko dajcie mi znać, czy to ma sens. Może nie od tego wyjazdu, ale sobie pomyślałam, że fajnie by było, na przykład, żeby z wyjazdów przywozić, nie wiem, dla trzech pierwszych osób, które odgadną miejsce, miasto magnesy. Co Wy o tym myślicie? Dajcie znać, czy, czy to jest fajny pomysł, czy niekoniecznie, czy nie zbieracie magnesów, czy nie lubicie magnesów. A może pocztówkę? No nie wiem, tak sobie wymyśliłam. Dajcie znać, co, co myślicie o moim pomyśle, czy chcecie taką pamiątkę od Mek, czy niekoniecznie. Ja się żegnam już na dzisiaj. Kończę. Lecę zaraz, słuchajcie, zmyć make-up, zdjąć moją sukienkę, która właśnie się sprawdziła, bo był naprawdę mega silny wiatr i wiecie, nic mi tam nie podwiewało, także jestem z niej bardzo zadowolona, nadal, nadal ją uwielbiam. Paznokcie czerwone, tak jak planowałam, są, dodają mi, wiecie, otuchy, także co, kochani? Kończę na dzisiaj. Zostawcie kciuka do góry, jeśli dzisiejszy film przypadł Wam do gustu. Dajcie mi znać, co w ogóle myślicie o, o tym takim, żeby, takim, wiecie... No, nie wiem, jakimś takim moim upamiętnieniu podróży, żeby przywozić Wam magnesy albo właśnie mm, pocztówki. E, no i wiecie co, dobra, zróbmy tak, nie znam Waszej odpowiedzi, ale umówmy się tak, że tym razem dla jednej osoby, pierwszej, która zgadnie miasto, kupię magnes. A! Zaszalejmy! E, no i, i zgadujcie, gdzie lecę. I serio, obiecuję, że dla pierwszej osoby, która zgadnie, później sobie wiecie, włączę sortowanie komentarzy. Hmm, od najnowszych, czy tam od najstarszych i zobaczę kto pierwszy zgadnie jeśli w ogóle ktokolwiek zgadnie i dostanie ode mnie magnes co myślisz o tym, że na przykład pierwsze trzy osoby teraz akurat będzie jedna, tak na test że na przykład pierwsze trzy osoby, które odgadną dokąd lecę, dokąd lecimy dostają ode mnie magnes, albo pocztówkę nie, ty nie możesz, ale co myślisz o tym? spoko, bez szału widzę nie, bo myślę, że czasami ciężko znaleźć magnes gdzie było ciężko znaleźć magnes? To jest live, jak coś to wiecie, to nie planowaliśmy. Dyskutujemy przy Was. Gdzieś? Gdzie było ciężko? Tak s... na Dominikanie było ciężko. Na Dominikanie? Chcieli Przecież my byliśmy w, w tym bazarze, na ten, w tym sklepie dużym, tam było bardzo dużo magnesów. Na wyspie kupiliśmy, bo chcieliśmy na saony. Było ciężko, bo na Malediwach człowiek. Ale ile tam było my Jezu, Ja bym Wam wszystkim no, te magnesy na nawiozła. Pisku. Czy mieli czas nie zdążyli. No to prawda, ale daliśmy radę. Mi tak osobiście ze wszystkich podróży, na jakich byłam, wiesz, gdzie było najciężej kupić magnes? Bezapelacyjnie w ogóle? W Kenii. Tam w ogóle, wtedy, nie wiem jak teraz, w ogóle nie było magnesów. Były wiesz, jakieś takie chustki, mm, jakieś takie z kokosa miski były, ale to magnesy. Brystonosze, tak, już tak, to noszę? Ale magnesy to dosłownie były dwa czy trzy i to takie wiesz, drewniane, masaje, tak. To, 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 zupełnie no, inne nie <głos》>, zupełnie inne ale no to faktycznie tam po prostu czegoś takiego nie było ale tak to zazwyczaj gdzieś tam wiecie nawet na lotnisku mogę wam znaleźć więc... no nie no tam będą myślę że wszystkie podróże które planuję to raczej będą albo tak se poszerzyć tak? nie że najbliższe to... ogólnie <głos》> No, także dajcie znać, czy podoba Wam się ten pomysł, Krzysz Krzysztof powiedział, że. Ale trzeba pójdzie. subskrybować kanał Panie 3. Nie denerwuj mnie, trzeba subskrybować kanał Mek i być po prostu na bieżąco. O. I kto pierwszy ten, ten lepszy i, i na razie z tej podróży przywiozę jeden na zachętę. Zobaczymy, czy w ogóle to chcecie, no ale nie dowiem się, wiecie, przed publikacją, a już jak ją opublikuję, to już wrócę. Eee... O, wiecie o co chodzi. Się Ty widzę, że nie wiesz. Ale zobaczymy. Jeśli Wam to przypadnie do gustu, to coś takiego sobie wymyślimy. Jeśli tak, to dajcie znać, czy bardziej magnes, czy bardziej pocztówka. Bo też jestem ciekawa. Może nie każdy zbiera no magnesy, może nie każdy y, ma gdzie zawiesić. Także dawajcie znać, czy Wam się w ogóle to podoba. Na dzisiaj się żegnam z przepięknym kubkiem z Barcelony. No i tak. I widzimy się w kolejnym filmie. I będzie to travel vlog. Do zobaczenia. Pa!